Siłownia za 800 srilankowych monet, czyli jakieś 10 zł.
Jesteśmy na Sri Lance, za mną stoi piękny skuterek, no i oczywiście nie mogło się obyć bez treningu, więc ocenimy sobie siłownię. Zobaczymy, co jest w środku, kotku.
Za pojedyncze wejście na siłownię zapłacimy 800 rupii indyjskich, czyli jakieś 10 polskich złotych, a za karnet miesięczny 7000 rupii, czyli jakieś 80 złotych. Siłownia składa się z trzech poziomów przeciętych schodami od samego dołu aż do góry. Parter to głównie maszyny do trenowania dolnych partii ciała bez absolutnie żadnych ograniczeń. Ja dzisiaj robię tutaj prostowanie i uginanie nóg na maszynie, przysiady, grzbiety i łydeczki. Na piętrze z kolei wszystko do trenowania górnych partii ciała. Sprzęt jest stary, ale naprawdę konkretny i z duszą. Brama, ławy i maszyny do wyciskania pod różnymi kątami. Ostatni poziom to strefa cardio. Rowery, maty, orbitreki, drążki i ponad 10 bieżni. Nie ma klimy, więc człowiek leje się od samego stania. Naleciałości rdzy na sprzęcie i obciążeniu. Dźwięki stalowych talerzy uderzających o siebie nawzajem sprawiają, że czujemy się tutaj jak prawdziwi wojownicy. I za to temu miejscu należy się mocna dziesiąteczka. Napoje ojcze znajdziecie w sklepach Żabka. Zostaw ojcu follow.